Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcineczek, nowy producent na polskim rynku i w tym momencie u mnie na warsztacie. Yy, dziś tak na luzie troszeczkę porozmawiamy, otworzymy paczkę, standardowo unboxing yy, oraz pogadamy troszeczkę o producencie, o marce i resztę wyjdzie po prostu w praniu. Yy, Co? Może magiczne otwarcie paczki? Weźmiemy jakąś magiczną różdżkę i próbujemy. Różdżka od Pika i hokus pokus czary mary. Niech otworzą się te dary. Ej, to nie tak miało być. Mówiłem, dokształć się. Obejrzyj kilka filmików. Dobra, próba numer dwa. Hokus pokus czary mary. Niech ujawnią się te dary. E, Pika niezawodny. Dobra, mamy to. Mamy to, udało się rozpakować dary. Producent Magnum. Magnum wjeżdża na polski rynek. Magnum, marka, na pewno pierwsze co tu kojarzy się z lodami, tak? Tak, mi też pierwszy raz marka kojarzyła się z lodami. Bardzo dobre. Ale również Magnum jest to marka, marka na przykład wielu narzędzi, elektronarzędzi typu na przykład migomaty, na przykład piły spalinowe, ukośnice i tak dalej, i tak dalej. Ale dzisiaj troszeczkę w innym temacie. Dzisiaj wchodzimy z tematem narzędzi ręcznych. Jeżeli chodzi o Magnuma, na rynku jest od roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego. No, troszeczkę teorii. Narzędzia do profesjonalnego użytku, czyli mamy tutaj narzędzia bardzo dobrej jakości marki Pro, Pro, marki Pro, producenta Pro. Więc tutaj y, każdy profesjonalista y, nie zawstydzi się tymi narzędziami. Jest to lider na y, rynku narzędziowego w Finlandii. Tam po prostu w Finlandii ta marka Magnum jest po prostu uno jeden. Dla, dla profesjonalistów oraz majsterkowiczów, czyli mamy narzędzia nie tylko dla użytku na przykład domowego, ale mamy również narzędzia do użytku profesjonalnego, na przykład voila, seria Pro noże, seria Pro miary zwijane, seria Pro naprawdę wielu, wielu innych narzędzi typu, zobaczcie, Szczypce bardzo dobrej jakości. Na przykład kątowniki. Powiem Wam, że kątowniki klasa w sobie. Ciężkie, solidne, ale naprawdę ok. Ale również na przykład i piłki typu japońskie i wiele, wiele innych. Dożywotnia gwarancja. Producent jest pewny swoich wyborów i nie boi się po prostu tematyk, tematu, że tutaj coś może zawieść. Więc to jest bardzo ciekawy temat, ponieważ niewielu producentów daje taką właśnie gwarancję. Mamy również koronki. Koronki różnego rozmiaru, które mamy nie tylko, to są akurat jest Bimetal H S S, ale mamy również i do gresu ceramiki, jak dobrze pamiętam, ale również mamy i ściski różnego kalibru na przykład. Zobaczcie, tu jest ścisk dłuższy, tu jest ścisk krótszy, zobaczcie na jakość wykonania. Tutaj naprawdę, jeżeli chodzi o temat wizualny, szczerze mówiąc, nie ma się do czego y, przyczepić. Mamy również poziomnice, poziomnice różnych y, jakości przeznaczenia. Może troszeczkę coś tutaj fajnego otworzymy na przykład. Mnie bardzo interesują nożyce do blachy. Powiem Wam, że y, mega się prezentują. Zobaczcie, jak one się prezentują. Tutaj jakość wykonania jest naprawdę na mega, mega poziomie. Bardzo wygodny chwyt. Powiem Wam, że sztosik. Będą testy, będą recenzje. Będziemy to wszystko y, omawiać. Tak po skrócie bym mógł powiedzieć, że tutaj sporo rzeczy będzie testowane na żywo na przykład, ponieważ y, jak dobrze wiecie, organizuję live'y testowe i tutaj mam kilka fajnych tematów właśnie do testowania i to będą testy na żywo, gdzie będziecie widzieć, jak właśnie te akcesoria się w ogóle sprawdzają. Będziemy testować koronki, będziemy testować właśnie wiertła i inne podobne typy. Będziemy testować miary zwijane. Mamy też taki fajny klucz uniwersalny, też spoko, fajna opcja. Mamy fajne nożyczki. Nożyczki uniwersalne. Co mi się podoba, że tutaj mamy wejście na cięcie kabli, więc tutaj w tym momencie możemy te nożyczki używać jako uniwersalne. Do dwa i pół milimetra możemy ciąć, ale również mamy takie standardowe tematy dla majsterkowiczów i nie tylko, czyli po prostu kompinerki, jakieś szczypce tnące i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj wy, y, wybrałem takie elementy podstawowe, których używa, tak szczerze mówiąc, nie tylko każdy profesjonalista, ale i majsterkowicz, ale również wybrałem takie elementy, których ja używam w branży, czyli na przykład dłuta, bardzo dobre, yy, szerokie dłuta, których ja używam, kątowniki właśnie, yy, nożyce i wiele innych, ale również podstawowe wkrętaki, czy to izolowane, czy to nieizolowane, piłki, yy, śrubokręty, nożyczki, yy, na przykład rurhaki, znaczy rurhaki, takie szczypce typu knipek, zobaczcie, też bardzo fajne, bardzo lekkie, więc tutaj takie tematy po prostu, żeby każdy coś dla siebie znalazł. Co mogę jeszcze powiedzieć na temat producenta? Oczywiście zapraszam Was na sklep. Wszystkie namiary dostaniecie w opisie. I temat jest taki fajny dla moich widzów, dla moich fanów, którzy mnie oglądają, nie tylko na kanale, ale również na Instagramie, TikToku yy, i, yy, i Facebooku, na mojej grupie. Będą specjalne linki, w których Wy będziecie mieli fajne rabaty, nawet do dwudziestu procent na cały asortyment właśnie marki Magnum, więc wszystko na bieżąco i bardzo bym prosił, jeżeli chcecie coś kupić sobie z tej strony, to właśnie używać tych linków promocyjnych, ponieważ dzięki właśnie tym linkom Wy macie po prostu taniej. Więc taki po prostu temacik. Y, oczywiście wszystko będzie omawiane w przyszłości, ponieważ na dzień dzisiejszy producent ma tylko y, jeszcze sklep Facebooka oraz stronę internetową, ale na dniach będzie po prostu wszystko dopieszczone, jeżeli chodzi o pozostałe social media, więc do każdego social media będzie przypisany odpowiedni y, po prostu link z hasłem i tak dalej, i tak dalej. Więc mi się wydaje, że naprawdę spoko. Tyle w temacie. Dajcie znać w komentarzach, co byście chcieli jako pierwszy asortyment zobaczyć na filmikach, jaki pierwszy asortyment po prostu przetestować. Ja Wam pokażę na, na szybko, co jest. Jest taki zestaw wkrętaków. Jest taki zestaw wkrętaków izolowanych. Yy, widzieliście ściski, widzieliście poziomnice. Mamy dłuta różnego rodzaju. Yy, ja akurat wybrałem tutaj trzy rozmiary, których używam na co dzień. Dłuta są fajne, ogumowane z metalowym spodem. To mamy dłuta. Yy, nożyce dekarskie, prawe, lewe, seria Pro, naprawdę fajne. Yy, podstawowy zestaw Szczypiec, kompinerek i tak dalej. To jest kolejny temat. Rurhaki różnego kalibru, co nie? Bardzo duże i małe, zobaczcie. Tu mamy rozmiar do pięćdziesięciu sześciu max. Ale również mamy wersję sto osiemdziesiąt z tego co widzę. I to już jest rozmiar do trzydziestki. Do trzydziestki. Voila, tak się prezentuje. Też naprawdę fajny. Co jeszcze mamy? To na razie na boczek. Kątowniki różnego rodzaju, na przykład taki, powiem Wam, że ciężki, ale fajny. Bardzo, no można powiedzieć, że profesjonalny. Miary zwijane. Zobaczcie, mamy tutaj miarę zwijaną super compact. Jest ona, zobaczcie, jakie ona jest malutka. A najlepsze, że ona jest pięciometrowa. Tutaj już jest wersja ta lepsza. Mamy miary zwijane różnego rodzaju. Mamy takie piłki typu Japonka. Bardzo fajne. Do cięcia. Pyk, dobra, kładziemy na boczek. Tak jak mówiłem, mamy takiego klucza Francuza, czy jak to zwał. Yy, takiego rodzaju klucze, dwa w jednym. Ten przypadek tutaj mamy z grzechotką, jest trzynastka oraz dziesiątka. W zależności jak tam obrócimy. Też naprawdę spoko. Noże, tapeciaki wraz z ostrzami. Tutaj mamy serię Pro, też naprawdę jest ok, bardzo mi się podoba. Yy, nożyce uniwersalne, powiem Wam, że to jest kozak. Naprawdę to jest kozak, to mi się podoba yy, bardzo. Ze względu na gabaryty i wagę. No i uniwersalność, o właśnie. I uniwersalność, że możemy tutaj yy, właśnie ciąć kabelki. Yy, otwornice bitumiczne, to jest model akurat H S S. Mam kilka rozmiarów. Bardzo ciekawy asortyment. No i wiertła, yy, wiertła różnego kalibru, yy, brzeszczoty, ale to jeszcze nie wszystko. Tutaj jeszcze mamy taki temat, większy kaliber, taki młot wyburzeniowy od Magnuma. To jest akurat model pięciokilogramowy. Powiem Wam, że kawał klocka. Ja mam podobny, yy, niecałe cztery kilogramy, dlatego przy wyburzeniówce teraz mam taki ciekawy temat, taki ciekawy projekt, gdzie będę mógł tym młoteczkiem się troszeczkę po prostu powyżywać, posprawdzać. Więc to jest taka również fajna e, opcja. I tak jak mówiłem, poziomnice różnego rodzaju. Ja akurat mam tutaj poziomnicę tak zwaną lekką. Ona jest fajna, ona jest z jednej strony, gra-, e, jak to się mówi, taka grawerowana. Nie wiem, jak to się, nie pamiętam, jak to się nazywa. I naprawdę bardzo spoko, bardzo leciutka, fajna, e, poręczna poziomniczka. E, tyle w temacie. Dajcie znać w komentarzach, tak jak mówiłem, co sądzicie o marce Magnum, o producencie Magnum, yy, Czy ma to sens, czy też nie. Powiem Wam, że ceny naprawdę są bardzo interesujące, a z rabatami myślę, że będziecie jeszcze bardziej zadowoleni. Oczywiście dajcie w komentarzach, co byście chcieli pierwsze jako na testy, co bym pierwsze nagrał, zrecenzjował. No i co? Zapraszam na kolejne odcinki. Myślę, że tego będzie naprawdę sporo. Będą fajne filmiki właśnie z robót, z testów i ogólnie z użytkowania. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się, do następnego. Cześć!